Jeśli chodzi teraz o urazy, w jakim, mechanizm urazu, w jakich dochodzi do ich zerwania, przede wszystkim jest to sytuacja, w której te mięśnie są napięte i poddane jakiemuś obciążeniu. I w tej sytuacji może dojść do gwałtownego wyprostu w stawie kolanowym, co może doprowadzić do tego, że te mięśnie nie wytrzymają takiego gwałtownego rozciągnięcia, kiedy są napięte. No i mamy wtedy bardzo często uraz. I tutaj możemy te urazy podzielić na dwa mechanizmy. Jedno to są małe urazy, takie mikrourazy, które doprowadzają do uszkodzeń przewlekłych, a drugi charakter urazu to jest gwałtowny uraz, czyli taki, w którym ta siła, która zadziała na tę, tę grupę mięśni, jest na tyle duża, że dochodzi do całkowitego zerwania mięśnia. Najczęściej do tego zerwania dochodzi w przyczepie do guza kulszowego, czyli właśnie do tej części tylnej części naszej miednicy.